A sklep lutowałeś, nie?
Tak.
Dobra.
A jeszcze tam łazi.
<laughs>
Tyle ludzi tam zginęło, tylko ja. A dalej tam łazi. Spotkamy się w Googlowo.
No dobra. A szpital lutowałeś?
Nie.
Mhm. Może bym ogarnął szpital, troszeczkę mnie tutaj poszatkował na żółte życie. To troszeczkę to jest niebezpieczne, ale, ale co jest bezpieczne?
To to i Mogilewka, o w dupę.
O.
A to nawet możesz sobie biec, nie wiem, do Nowego, czy tam gdzie chcesz, do Zenita.
No, no, no. Mhm.
Chociaż w Zenicie nie ma tam w sumie zbytnio nic, bo pousuwali.
O.
Są do lutowania cieciówki jedynie.
No. Ty, gość przede mną. Dostał. Nie wiem, czy zabity. Teraz już tak. Teraz już na pewno. <laughs> Nie no. <laughs> Ale bym powiedział.
Ale mu powiedział <laughs> po tym jak dostał. No to już na pewno.
Tak. Ciekawe, czy nie miał kumpla.
O w dupę, ale ja też mam rzadki widok.
Rzadkie... Aha.
Komina leci dym.
Ja, co ty, co tu się dzieje na tym serwerze? Ja nie, nie, nie wyrabiam tego.
Ktoś smaży